Kwiecień to też idealny moment na to, żeby przygotować waszego robota koszącego do sezonu. I teraz ja tutaj mam takiego robota Stiga A1500, z którego korzystam już dwa sezony bodajże. To jest akurat taki jeden z pierwszych robotów na rynku bezprzewodowych, czyli taki, który nie wymaga przewodu ograniczającego. I ten robot, ponieważ już tutaj u mnie jeździł i w zeszłym roku, i w poprzednim roku, więc teraz muszę go przygotować do tego roku. I teraz tak, tak jak Wam pokazywałem, zawsze na zimę takiego robota musimy porządnie wyczyścić, więc jak wyciągnę teraz tego robota ze stacji, to on jest wyczyszczony od spodu. Jak zajrzymy sobie tutaj od spodu, to widać, że tutaj nie ma siana, ale zobaczcie, co się stało z nożykami. <laughs> Nożyki to tutaj jest jedna wielka tragedia, więc te nożyki będą do wymiany. Zaraz te nożyki tutaj wymienimy, ale przy okazji sprawdzamy, czy kółka są tutaj drożne, czy tutaj gdzieś się jakaś trawa nie dostała, więc wszystko to musimy tutaj wyczyścić. Jeżeli chcecie, możecie również kontrolnie zajrzeć tutaj pod spód. Może tego robota na wszelki wypadek wyłączę. Dobra. Możecie zajrzeć tutaj pod spodem, pod spód, pod tą obudowę, czyli wyciągamy, o tak, ona jest w czterech miejscach tutaj zaczepiona. I patrzymy tutaj też, jak wygląda status tego robota. On się tutaj ładował mnie w tej stacji w tej chwili, dlatego łażą po nim w tej chwili mrówki. Tym się oczywiście nie przejmujemy, ale widać, że robot jest ok, tutaj wszystko jest wyczyszczone. Już widać, że to już nie jest robot pierwszej świeżości, ponieważ tu już szybki mu troszkę tutaj zardzewiały, ale ok. Najważniejsze, żeby tutaj po prostu nic go nie klinowało, żeby nigdzie tutaj nie było żadnej trawy, żadnego błota, które po prostu będzie mu utrudniało tutaj pracę. Ja już tutaj zakładam tę obudowę, cyk, cyk. I wkładamy go do stacji dokującej. I oczywiście przed pierwszym użyciem musicie go włożyć do takiej stacji i dobrze, żeby on sobie w tej stacji tutaj posiedział, poładował się tak ze 2 dni tak naprawdę, tak żeby akumulator tego robota się naładował do 100%, żeby dokonał kondycjonowania tego akumulatora, czyli tak, żeby ten robot też wyliczył sobie, ile dokładnie ma pojemności tego akumulatora, tak żeby tutaj wszystko poprawnie działało. Oprócz tego, jak już go naładujecie do 100%, zaktualizujcie mu oprogramowanie i powiem Wam, że ja właśnie teraz 2 dni temu sprawdzałem i do tego mojego robota weszło nowe oprogramowanie. To już jest w ogóle kolejna wersja oprogramowania dla tego robota A1500. Oprogramowanie, które też pokazuje wizualizację skoszonego trawnika w czasie rzeczywistym. Ja oczywiście wypróbuję te wszystkie nowe funkcje, które się pojawiły w nowym sofcie, czyli naładowanie do 100% akumulatora, zaktualizowanie oprogramowania i w robocie, i na przykład w stacji dokującej, ponieważ akurat w przypadku tego robota ta stacja dokująca również ma swoje własne oprogramowanie, więc trzeba oddzielnie stację zaktualizować i robota trzeba zaktualizować. No i oczywiście porządne wyczyszczenie i taki robot dopiero już przygotowany. Aha, no i oczywiście ta wymiana nożyków. I zaraz będziemy wymieniać te nożyki i po takiej wymianie nożyków taki robot będzie gotowy do pracy.